Wyobraź sobie, że słowa, które usłyszysz dzisiaj, mogą zmienić całe twoje życie. Ale musisz być uważny, inaczej przejdą niezauważone. Jesteś zmęczony próbami podążania za nurtem życia i czujesz, że ciągle walczysz o to samo, bez realnych rezultatów. A może już próbowałeś zmiany, ale coś zawsze ciągnie cię z powrotem? To, co zaraz odkryjesz, to irlandzkie przysłowia, które jeśli zostaną zastosowane we właściwy sposób, mogą być kluczem do otwarcia nowej drogi w twoim życiu. Te przysłowia to nie tylko stare słowa rzucane na wiatr. Mają moc przekształcania twoich działań, decyzji, a nawet postrzegania tego, co jest możliwe. Jeśli szukasz prostej, ale głębokiej mądrości, która sprawi, że zaczniesz inaczej patrzeć na codzienne wyzwania, zostań ze mną do końca. To, co usłyszysz teraz, może być bodźcem, którego tak bardzo potrzebowałeś. Gotów, aby odkryć, jak irlandzka mądrość może zmienić twoją ścieżkę. Przysłowie jeden. Kto nie ryzykuje, ten nie zyskuje. Przejdźmy do rzeczy. Wiedziałeś, że największym żalem większości ludzi nie jest to, co zrobili, ale to, czego nie zrobili. To irlandzkie przysłowie to potężne ostrzeżenie. Jeśli nie podejmiesz ryzyka, nigdy nie dowiesz się, co mogło się wydarzyć. Czy kiedykolwiek przepuściłeś jakąś szansę z powodu strachu? A teraz wyobraź sobie, co by było, gdybyś działał. Jak twoje życie wyglądałoby dzisiaj? To moment, by przestać odkładać decyzje i wskoczyć w nieznane. Ale oto sekret. Ryzyko to nie tylko wielkie decyzje, ale także małe, codzienne działania, które mogą mieć ogromny wpływ na dłuższą metę. Co powiesz na to, aby podjąć pierwszą odważną decyzję już teraz? Zobaczymy pod koniec filmu, jak możesz natychmiast zastosować to w swoim życiu. Przysłowie dwa. Cierpliwość jest drzewem o gorzkich korzeniach, ale o słodkich owocach. Czy czekasz wystarczająco długo na coś w swoim życiu? A może niepokój cię pochłania? To przysłowie mówi o wyzwaniu, jakim jest czekanie. Cierpliwość to nie tylko czekanie. Chodzi o to, że wiesz, że proces ma sens. Zastanawiałeś się kiedyś, że to, na co czekasz, ma większy cel i że czekanie jest częścią tego procesu. Ale oto sztuczka, cierpliwość, bez działania do niczego nie prowadzi. Musisz działać mądrze, podczas gdy czekasz. Co możesz zrobić dzisiaj, aby zasadzić nasiona na przyszłość, którą pragniesz? Pod koniec tego filmu pokażę Ci, jak zastosować to, aby zacząć zbierać owoce szybciej, niż myślisz.
Przysłowie trzy. Najlepszym sposobem przewidywania przyszłości jest jej tworzenie. Czy czujesz, że przyszłość dzieje się z tobą, zamiast być czymś, co możesz ukształtować? To ograniczające myślenie. Przyszłość to coś, co tworzysz, a teraz masz wszystkie narzędzia, by to zrobić. Nie czekaj na jutro, by zmienić swoje życie. Zacznij już dziś, nawet od małych decyzji. Oto klucz. Kto tworzy przyszłość, nie czeka na okazję, tylko je tworzy. Jak możesz zacząć tworzyć swoją przyszłość teraz? Jaki będzie pierwszy krok, aby nadać kierunek temu, co nadchodzi? Pod koniec tego filmu dokładnie dowiesz się, jak podjąć ten pierwszy krok bez dalszego odkładania. Przysłowie cztery to nie brak czasu, ale brak kierunku jest problemem. Czy kiedykolwiek czułeś, że czas ucieka ci przez palce, nie wiedząc dokładnie, dokąd zmierzasz? To powszechny błąd. To nie czas jest przeciwko tobie, ale brak wyraźnego kierunku. Dobrą wiadomością jest to, że możesz to zmienić teraz, wyznaczając jasną wizję swojego życia. Pytanie brzmi, czy tylko spędzasz czas, czy sprawiasz, że czas pracuje na twoją korzyść? Każda sekunda, którą żyjesz, to okazja, by skierować swoje życie na nowy tor, a teraz jest doskonały moment, by działać. Pomyśl o tym. Pod koniec tego filmu będziesz miał jasność co do kierunku, który powinieneś obrać. Niezwykle ważne, zostań do końca, ponieważ w ostatniej sekundzie filmu ujawnę coś, co zmieni wszystko. To coś niesamowitego. I nie zapomnij zasubskrybować i polubić. Przysłowie pięć. Człowiek, który nie ma wyobraźni, nie ma skrzydeł. Czy używasz swojej wyobraźni, by osiągnąć to, czego pragniesz? Czy utknąłeś w codziennej rutynie, nie mając przestrzeni na marzenia? To irlandzkie przysłowie jest zaproszeniem do rozszerzenia swojej wizji, do myślenia poza oczywistość i odkrywania możliwości, które nigdy byś sobie nie wyobraził. Twoja wyobraźnia to twoje największe narzędzie. Kiedy wyobrażasz sobie coś, tworzysz nową rzeczywistość. A oto wielka tajemnica. Kto ma wyobraźnię, ten ma moc zmienić swoje życie. Gotów, aby wykorzystać swoją wyobraźnię na swoją korzyść? Pod koniec tego filmu będziesz miał technikę, która pozwoli ci zacząć marzyć na wielką skalę i podjąć działania, by zrealizować te marzenia.
Przysłowie sześć. Kiedy nie wiemy, dokąd zmierzamy, każda droga jest dobra. To jeden z największych błędów, jakie popełniają ludzie. Podążają bez wyznaczonego celu. Idą tam, gdzie życie je poniesie, ale problem polega na tym, że bez jasnego celu trafiają tam, gdzie nie chciałyby się znaleźć, gdyby wiedziały, czego naprawdę chcą. Ale co by się stało, gdybyś miał wyraźną wizję dla swojego życia? Droga byłaby łatwiejsza, a wybory trafniejsze. Zatrzymaj się teraz i zapytaj siebie, jaki jest mój prawdziwy cel? Czego naprawdę szukasz? Pomogę ci odpowiedzieć na to pytanie pod koniec filmu, abyś w końcu przejął kontrolę nad swoim przeznaczeniem. A teraz pytanie, co zrobisz z tym wszystkim, czego się nauczyłeś? Te przysłowia to nie tylko luźne słowa. Mają moc przekształcania twojego życia, jeśli zdecydujesz się działać teraz. Więc co wybierzesz? Zostać tam, gdzie jesteś, czy zmienić kierunek swojego życia? Ale zanim zakończę, chcę zostawić cię z czymś jeszcze bardziej zaskakującym. Będziesz w szoku po tej informacji z irlandzkiej mądrości. Będziesz w szoku po tej informacji z irlandzkiej mądrości, ale jest trudno uwierzyć. Istnieje sekret, który Irlandczycy trzymają w tajemnicy. A to coś, czego niewielu wie. Prawdziwa wolność pochodzi z wnętrza ciebie. Wierzą, że klucz do życia bez ograniczeń polega na zaakceptowaniu tego, kim jesteś i wykorzystaniu tego jako paliwa na swojej drodze. Czy zauważyłeś, że często szukamy odpowiedzi w złych miejscach? Szukamy zewnętrznej walidacji, kiedy prawdziwa siła tkwi w nas. Irlandzki sekret jest prosty. Ten, kto zna siebie prawdziwie, ma wolność, by stworzyć życie, które pragnie. Kiedy naprawdę poznasz siebie, nie ma już żadnych ograniczeń. Masz zdolność zmiany wszystkiego wokół ciebie. A teraz wielkie pytanie brzmi, czy jesteś gotów spojrzeć w głąb siebie i odkryć tę moc? Uwaga! Zwróć szczególną uwagę. W ciągu najbliższych trzy jeden sekundy pokażę Ci coś niesamowitego. Chcesz uzyskać dostęp do metodologii certyfikacji Google, dzięki której możesz zarabiać trzy, pięć, dziesięć tysięcy euro, a nawet jeszcze więcej? To metodologia, którą zna bardzo niewiele osób. Prawdziwy błękitny ocean. Wiele osób potrafi zarobić na niej naprawdę świetne pieniądze. Ale pamiętaj, to nie jest szybka kasa. Łatwe pieniądze nie istnieją. To coś, co oferuje sam Google, a mało kto o tym wie. A najlepsze jest to, że każdy może zastosować tę metodologię. Cały proces przedstawiamy w e-booku.
To coś, na co obecny rynek ma ogromne zapotrzebowanie, wielka szansa dla ciebie. I nie musisz sprzedawać kursów ani niczego podobnego. Wszystko możesz robić z domu. Oryginalna cena e-booka wynosi sto czterdzieści siedem euro, ale zapłacisz tylko połowę tej kwoty, czyli siedemdziesiąt trzy euro. W rzeczywistości nawet tego nie zapłacisz. Kwota, którą zapłacisz, to jedynie dziewięć dziewięćdziesiąt siedem. To prawie za darmo, biorąc pod uwagę wartość, jaką dostajesz. A do tego otrzymasz super bonus sto procent za darmo. Twoje ryzyko jest zerowe, ponieważ po zakupie masz siedem dni gwarancji zwrotu pieniędzy. Otrzymujesz dostęp do całej zawartości i bonusu, a jeśli nie będziesz zadowolony, możesz poprosić o zwrot pieniędzy. Spiesz się i zdobądź e-book w cenie promocyjnej. Ta oferta może zniknąć w każdej chwili. Kliknij w link w pierwszym przypiętym komentarzu.